Przychodzimy do sklepu z myślą, by kupić mikrofon i kupujemy jeden z nich. Jeżeli kupujemy przez internet na takim Allegro, to jedyne, co się zmieni, to to, że zamiast mikrofon do karaoke dostajemy nazwę profesjonalny mikrofon studyjny. Wszystko w cenie do 5 dych. Sprawdzę jeden z nich. Oto on. Ma przycisk do włączenia i wyłączania mikrofonu i tyle. Jest jakiejś nieznanej firmy, o której pochodzeniu nigdy nie słyszeliśmy. Da się go odkręcić i tak wygląda w środku. Do jego zalet należy doliczyć jako taką wytrzymałość. Wada to beznadziejna jakość dźwięku, wielkość i potrzeba statywu. Oto moja propozycja na ten problem. Jedynymi wadami tego rozwiązania jest to, że kiedy przechylimy za bardzo statyw do przodu, to się przewróci. Ale to nie problem. Jest wytrzymały. Przejdźmy do testu dźwięku.
Teraz mówię z mikrofonu z bardzo bliskiej odległości. Z mikrofonu za 30 zł z supermarketu. Teraz mówię z mikrofonu za 30 zł z supermarketu z odległości 5 cm.
Teraz podgłośnię drugi test z dalszej odległości, żebyście mogli lepiej usłyszeć dźwięk.
Teraz mówię z mikrofonu za 30 zł z supermarketu z odległości 5 cm.
Skoro jakość dźwięku jest co najmniej słaba, to co zrobić? Otóż każdy ma smartfon, a wraz z nim zawsze są lepsze lub gorsze słuchawki, które o dziwo mają parę razy lepszy dźwięk od naszego mikrofonu. Zresztą posłuchajcie.
Mówię teraz ze słuchawek telefonowych i zobaczymy, czy brzmią lepiej od mikrofonu za 30 zł z supermarketu. Wniosek jest taki, że te słuchawki brzmią lepiej od mikrofonu za 30 zł, ponieważ mikrofon za 30 zł, kiedy przyłoży się go blisko, ma przestery, kiedy jest oddalony, prawie go nie słychać, a dźwięk jest przerywany szumami, potężnymi szumami. Zresztą usłyszycie to.
Wniosek. Każde słuchawki mają lepszą jakość mikrofonu od profesjonalnych mikrofonów studyjnych za 30 zł.
Ale jeżeli już na pewno chcecie kupić mikrofon, to polecam takie z trójnogiem. Wtedy będą leżeć na biurku i będzie ogólnie lepiej. A normalne mikrofony, takie dobre, zaczynają się od 100-150 zł. Chyba że macie farta i natraficie na działający mikrofon z Chin, który nie będzie jakoś super szumiał. To tyle.